Jak dodać własne wzorce wydruku w Gratyfikancie nexo PRO? Jeśli potrzebujesz na wzorcu wydruku umieścić dodatkowe informacje, których standardowo nie ma na wydruku, to zawsze możesz poprawić wzorzec wydruku w dostępnym bezpłatnie edytorze Stimulsoft. W tym celu na wzorcu wydruku wybierz Dodaj, Powiel. Podaj unikalną nazwę wzorca i zapisz go, a następnie wybierz Popraw wzorzec. Wówczas zostaniesz przeniesiony do modyfikacji wydruku w Stimulsofcie. Jeśli nie posiadasz wiedzy w zakresie edycji wzorca w Stimulsofcie, to nie martw się. Zawsze możesz skorzystać z pomocy lokalnych serwisantów w celu stworzenia indywidualnego wzorca, a po jego otrzymaniu wystarczy, że go zaimportujesz. W tym celu wybierz Import, importuj wzorzec z konfiguracją. W ścieżce wskaż lokalizację wzorca i upewnij się, że nazwa jest właściwa, a następnie wybierz OK. W trakcie wydruku możesz skorzystać z nowego lub zaimportowanego wzorca. Na wydruku zobaczysz dokonane zmiany.